To było tak drogie, że aż boję się tego używać. Wygląda jak pasta do zębów. <gasps> Co za pigment! Jakie to jest ładne! Dzień dobry, kochani, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam Was na, co by tutaj dużo nie mówić, miszmasz makijażowy, dlatego że przed Wami pojawią się za chwilę tutaj marki głównie drogeryjne, pochodzące też głównie z moich zakupów, ale nie tylko, ponieważ dostałam też paczkę od Wibo z kilkoma nowościami, także będę chciała je tutaj dzisiaj przemycić. Oprócz tego przetestujemy sobie nowości z Catrice, między innymi takiego gagatka, który kosztował mnie, z tego co pamiętam, 100 zł. Słuchajcie, taka baza, czy co to jest, kosztowało mnie stówkę, także zobaczymy, czy warto i o co tyle hałasu, bo jak wiecie, Catrice ma raczej takie drogeryjne ceny, powiedziałabym, nadal bardzo atrakcyjne, nawet po inflacji. Sprawdzimy też inne części tej kolekcji z Catrice, ale też skusiłam się na kilka nowinek z Astry. Bardzo polubiłam się z tą marką, także stwierdziłam, że sprawdzimy kilka innych produktów też z Waszego polecenia. No i co do Wibo, to mam tutaj zarówno jakieś produkty prasowane, jak i kremowe, także jeżeli jesteście ciekawi, co z tego powstanie, to proszę ze mną zostać, zaczynamy. I makijaż zaczniemy dzisiaj jakby luksusowo właśnie od wspomnianej przed chwilą bazy z Catrice. Przyznam Wam szczerze, że ona mi już migała na stronach internetowych i zawsze była horrendalnie droga. Wręcz na początku myślałam, że może doszło do jakiegoś erroru, tak jak wiecie, czasami na Allegro jakieś tanie drogeryjne produkty są dostępne za 100-200 zł i nie wiem, z czego to podbicie wynika. Zakładałam zawsze, że to po prostu jakiś błąd i sprzedawcy na tym korzystają. Natomiast jeśli chodzi o tę bazę z Catrice, no to ona w ogóle nie taniała w międzyczasie, także stwierdziłam, że zobaczę, o co taki ambaras i dlaczego ona jest taka droga. Dokładnie mamy tutaj do czynienia z Limited Edition Metaface Coloring Correcting Glaze Primer, czyli jest to baza, która ma jednocześnie korygować nam wszelkie niedoskonałości kolorystyczne na twarzy. To było tak drogie, że aż boję się tego używać. Jeśli chodzi o kolor, wygląda to tak. Mam wrażenie, że ten kolor trochę by się zmieniał z czasem wyciskania. Myślę, że to dostrzeżecie. Mamy tutaj do czynienia z taką zielonkawo-fioletowo-niebieską pastą. To wygląda jak pasta do zębów. I trochę też tak pachnie. To znaczy nie jest to miętowe, pachnie to tak dziwnie owocowo, dość kontrowersyjnie jak na produkt do twarzy. Bardziej o taki zapach podejrzewałabym raczej jakąś odżywkę do włosów. Właściwości w pierwszej chwili ma takie dosyć mocno nawilżające, otulające, niemal jak krem, ale nie jest to baza ani lepka, ani jakaś taka, wiecie, silikonowa, ani wygładzająca, także ona chyba nic oprócz nawilżania to nie robi, bo czy jakoś neutralizuje mi zaczerwienienie chociażby? No nie wiem, nie powiedziałabym. Dobra, moi drodzy, ta horrendalnie droga baza zaaplikowana, także zejdźmy na ziemię i skorzystajmy z czegoś bardziej też przyziemnego i dostępnego, jeśli chodzi o cenę, ponieważ mam tutaj Pure Beauty BB Cream od Astry, dokładnie w odcieniu 01 Fair, także mam nadzieję, że trafiłam z kolorem. Czy ja tu widzę jakieś subtelnie żółte tony?
Możliwe, chociaż widzę też lekko takie różowe i po roztarciu na nadgarstku no te żółte tony się dosyć równoważą, także nie powinien być to produkt jakoś mnie przytłaczający. Jeśli chodzi o ten produkt, to mamy tutaj ponad 90% składników pochodzenia naturalnego, ale czy mamy tutaj jakiś SPF? Niestety nie ma o tym mowy. Ale za to produkt jest nawilżający, ma wyciszać skórę i mieć lekkie krycie. Rzeczywiście krycie tego kremu BB jest dosyć subtelne, ale trochę kojarzy mi się z jednym z moich ulubionych kosmetyków z Erborian, czyli ten Baby Skin Effect i to jest krem CC albo krem BB dokładnie, który właśnie nie ma takiego bardzo intensywnego krycia, tylko tak pięknie jakby wygładza cerę, neutralizuje zaczerwienienie, upiększa ją, ale w taki bardzo naturalny sposób. Produkt też dosyć mocno rozświetla, nawet nie wiem, czy trochę nie za mocno jak na moje standardy zimowe. Ewidentnie ma rozświetlające wykończenie, ale zanim przejdziemy do korektora, to na usta dołożę olejek i użyję Pure Beauty Juicy Lip Oil od Astry. Czy to ma jakiś odcień? Chyba to jest kolor 01, przynajmniej tak jest to tutaj napisane. I z tego, co się orientuję, były dostępne dwa kolory. Ok, bardzo poprawny w swojej formule produkt, taki otulający usta, trochę taka maska na usta, idealny właśnie do nakładania w trakcie aplikacji makijażu. Ale kolorystycznie właściwie nie podbija ani tonów moich ust, ani ich nie koloryzuje, po prostu jest dosyć neutralny. I skorzystam teraz z korektora polecanego mi przez Was, bo kiedy testowałam korektor z Astry, ten kryjący, to powiedzieliście mi, że akurat trafiłam na tę gorszą sztukę, chociaż ja bardzo go lubię i często z niego korzystam. To jest ten Astra Long Stay Concealer, nawet mam go tutaj na biurku, bo naprawdę nawet nie nagrywając używam go regularnie, to jest odcień 01C, ale powiedzieliście mi, że fajniejszy jest ten z serii Pure Beauty, także skusiłam się i kupiłam odcień 01. Ma bardzo ładny kolor, już to widzę, taki ładnie neutralny. Także zneutralizuję sobie wszelkie zaczerwienienia na mojej twarzy, rozetrę go i dam Wam znać, co o nim myślę. Ok, moi drodzy, już widzę, że ten korektor kryje troszeczkę słabiej od tego Long Stay, natomiast daje ładne wykończenie, chociaż powiem Wam, że jak tak patrzę na siebie, w szczególności w podgląd, to wyglądam, jakbym ociekała, nie wiem, tłuszczem albo jakbym wpadła pod jakiś szlauch ogrodowy, bo moja twarz wygląda normalnie na mokrą. To jest dosyć dziwne doświadczenie. Świecić się do tego stopnia nawet w trakcie wykonywania makijażu raczej mi się nie zdarza. Ok, moi drodzy, pora przypudrować twarz, bo w pierwszej chwili myślałam, że te róże do policzków z Wibo są kremowe, ale nie, są prasowane, także całe szczęście, bo mogę już zająć się tą ociekającą, nawet nie wiem czym, wodą, tłuszczem twarz i spróbować ją przypudrować. I skorzystam z produktu, który poznałam ostatnio razem z Wami zresztą tutaj na kanale i to jest Puder Claresa Blur Super Powder w wersji prasowanej. Bardzo fajnie sprawdził mi się ostatnio, także mam nadzieję, że dzisiaj również mnie nie zawiedzie. Przyznam wam szczerze, że moja twarz nie świeci się tak mocno nawet po najbardziej nawilżających kremach. Claresa, muszę przyznać, daje radę, jednocześnie nie narusza mi tego podkładu i wszystko nadal bardzo ładnie wygląda. Ok, kochani, sytuacja z tym potwornym świeceniem opanowana, także ulga. Przejdźmy teraz do takiej paletki z Wibo, to jest trio do modelowania twarzy. Tak jak widzicie, mamy tutaj do czynienia z taką wypiekaną mozaiką. I jest to wypiekana paleta do konturowania twarzy, zawiera puder rozświetlający, bronzer z efektem satynowym o ciepłym odcieniu oraz róż z delikatnym marmurkowym efektem satyny. Słuchajcie, aż zabrakło mi tchu, ale zacznijmy sobie od bronzera, który ma mieć ciepłe wykończenie, ale tutaj w opakowaniu wygląda dosyć chłodno, w sumie tak neutralnie, bo mówić o nim, że wygląda chłodno, to jest lekka przesada. No ale zobaczmy, jak będzie wyglądał na policzku, nałożony dosyć dużym pędzlem, który mam nadzieję rozłoży mi go odpowiednio. Tak, zdecydowanie jest to bronzer ocieplający, ale nakładany w takiej dosyć rozsądnej ilości, niewielkiej, dużym, puchatym pędzlem. Swoją drogą z Eveline, bardzo lubię te pędzle. Wygląda, tak powiedziałabym, bardzo znośnie. Jak na to, że jestem teraz biało-sino-różowo-fioletowa. Tak wygląda moja karnacja. Bronzer mi się podoba, ma takie delikatnie satynowe wykończenie, ale też nie przesadzałabym z tym efektem rozświetlania. Całe szczęście nie jest przepigmentowany, ani też dla mnie za ciemny. Przejdę teraz do różu. Co prawda tutaj mamy bardzo ładny, wypiekany róż, ale oprócz tego różu mam do przetestowania jeszcze róże pojedyncze z Wibo i chyba najbardziej przemawia do mnie ten cukierkowy. O dziwo, dzisiaj mam ochotę właśnie na taki odcień, czyli Pinktastic. Powiedziałabym, że jest to róż totalnie matowy, ale o miękkim wykończeniu, więc pewnie ma w swoim składzie mikę. Uuu, jaki ładny, taki odświeżający kolorek. Nie taki chamski, wiecie, jak ten Dior kultowy swojego czasu, który miał wręcz takie fioletowo-niebieskie podtony i wyglądał na policzku wręcz tak sztucznie, nawet przy mojej chłodnej karnacji. Ten co prawda jest nadal takim Barbie pinkiem, ale uważam, że nadal z wyczuciem i można go śmiało nałożyć tak naprawdę na każdą okazję. Oczywiście też wszystko zależy od tego, w jakiej ilości, ale mam nad nim pełną kontrolę tak naprawdę. Co prawda nie żałuję go sobie w tym momencie, dlatego że będę nakładać jeszcze rozświetlacz, więc on troszeczkę zniknie mi tutaj w akcji. Sprawdźmy teraz ten puder rozświetlający i to w teorii chyba powinien być ten produkt, chociaż chyba najpierw skorzystam z tego prasowanego różu, który wydaje mi się być rozświetlający i też delikatnie jaśniejszy. Okej, tak, daje on ewidentnie taką lekko rozświetlającą poświatę. I sprawdźmy ten kolor, chociaż obawiam się, że będzie dla mnie za ciemny. Okej, jakoś nie przyciemnia mnie za mocno, ale nie jest to typowy rozświetlacz. Powiedziałabym, że jest to taki produkt do omiecenia twarzy blaskiem po całości. Teraz zbliżę Was do siebie i przejdziemy do makijażu oczu, a w tym temacie mam do przetestowania pewną paletkę. To jest marka Ingrid, dokładnie Orient Rituals, sorry, ale jest to tak dziwnie nadrukowane, że po prostu musiałam wręcz zrobić zeza, żeby to odczytać. I mamy tutaj taką kolorystykę cieni, faktycznie trochę taką orientalną, na co wskazuje i ten fiolet, i pomarańczowy, takie zestawienie ze sobą. Bardzo interesuje mnie ten błysk, bo wygląda tak naprawdę intensywnie jak folia. Także spróbuję zrobić tą paletką może, wiecie, taki delikatnie świąteczny makijaż, ale z kolorystycznym twistem. I co prawda nie mam w tej paletce żadnego matowego beżu, także skorzystam z palety Daso Beauty. Jest to dokładnie paleta cieni naturalnie rozświetlona. I tutaj mamy taki bardzo porządny beż, który zaaplikuję pod łukami brwiowymi i od razu w wewnętrznym kąciku. Dobra, moi drodzy, zaczynamy naszą przygodę z paletką z Ingrid. Wiecie co? Ja wiem, że mówiłam, że to będzie świąteczny makijaż, może taki subtelnie świąteczny, ale kusi mnie ten fiolet i od niego chyba sobie zacznę. Jestem ciekawa jego jakości i tego, jak wypadnie na powiece, jaki będzie miał odcień, bo w opakowaniu jest taki dosyć intensywny, soczysty, ale może się to zmienić. Nakładam go, tak jak widzicie, póki co dosyć skoncentrowanym pędzlem. Teraz pokuszę się o większy i delikatnie rozdymię tę chmurkę. Kiedyś to, słuchajcie, były fatalne fiolety. Pamiętam, znaleźć dobry fiolet jeszcze kilka lat temu to było naprawdę spore wyzwanie, a tutaj widzicie, pierwszy lepszy fiolet tak naprawdę, a byłabym w stanie zrobić nim nawet całe smoki. Od razu pokuszę się o makijaż dolnej powieki, więc użyję małego pędzelka i skorzystam z tego burgundowego matu. Też jest mega mocny, ale też troszkę suchy, bo się tak roznosi potężnie po dolnej powiece. I w ogóle swoją drogą uświadomiłam sobie, że pod tą paletką skrył mi się ten rozświetlacz z Catrice, także nałożymy go już po wykonaniu makijażu oczu. Bardzo ładnie wygląda połączenie tych dwóch cieni. Oprócz tego, że delikatnie się sypie i jest trochę suchy, to naprawdę nie mam się do czego przyczepić. I wiecie co? Wpadłam na pomysł, żeby na dolną linię wodną zaaplikować taką oberżynową kredkę z Eveline Variete. To jest dokładnie kolor 10. Ona wpasuje się tutaj naprawdę idealnie. Ten makijaż póki co bardzo mi się podoba, ale jako że mamy do czynienia z paletką, tak jak widzicie, dosyć orientalną, to nie mogę nie skusić się na pomarańczowy cień i nałożę go tutaj w wewnętrznym kąciku. <gasps> Co za pigment! Założę się, że będę miała problem, żeby to później zmyć. Od razu też rozcieram ten pomarańczowy ton. I przechodzimy do błysku, tego, który interesuje mnie w tej paletce najbardziej i wklepię go paluchem na środku powieki. <gasps> O wow! To im się tutaj udało. Ja przyklejam to właściwie już do przypudrowanej cieniami powieki. To jest naprawdę jeden z lepszych cieni z Ingrid, z jakim miałam kiedykolwiek styczność. Użyłam jeszcze tej oberżynowej kredki z Eveline w wewnętrznym kąciku i zasetowałam ją burgundowym cieniem z tej paletki. I wygląda to naprawdę zacnie, chociaż mam ochotę dołożyć jeszcze odrobinę błysku na dolnej powiece i skorzystamy z innego cienia, skoro ten już zdążyliśmy poznać.
I myślę, że to będzie ten cień. Okej, ten nie jest już aż tak <laughs> zapierający tchu w piersi. Szkoda, że nie ma tutaj więcej takich foliowych. Dobra, moi drodzy, w międzyczasie wytuszowałam dolne rzęsy i makijaż oczu był kompletnie bezstresowy. Wykonałam go błyskawicznie, mimo tego, że kolorystycznie całkiem sporo się tutaj wydarzyło i fajnie się w nim czuję, nie ukrywam. Przejdźmy teraz do makijażu ust, bo w tym temacie mam do przetestowania nowinkę z Astry i to jest taki lip tint, którego swatchnęłam sobie jakoś 2 dni temu na grzbiecie dłoni i słuchajcie, trzymał mi się ten swatch ze 2 dni, nie mogłam go sprać. I tutaj mamy również ponad 90% składników pochodzenia naturalnego. Wybrałam odcień 01 i ma być to Natural Tattoo Effect, czyli no jest to skubaństwo bardzo mocne, widziałam po grzbiecie dłoni, ale zobaczmy, jak zachowa się na ustach. Na ustach jest takie, powiedziałabym wręcz przeźroczyste. Troszeczkę zachowuje się to jak ten olejek z Rare Beauty, czyli wyparowuje, chociaż mam wrażenie, że to jeszcze szybciej wyparowuje, jest bardziej wodnisto właśnie napigmentowane, aniżeli jakkolwiek, wiecie, nawilżające. Także poczekam, aż to zastygnie i nałożymy na to po prostu olejek. I to prawdopodobnie ten olejek, z którego korzystałam na samym początku. I ten produkt sam w sobie trochę wręcz powiedziałabym ściąga usta, czuję takie odparowywanie i nie jest to zbyt sympatyczne. Przechodzę do olejku. O, od razu lepiej. I nie ukrywam, jestem bardzo ciekawa, jak ten tint się utrzyma na ustach. Zobaczymy to pod koniec dnia. Co prawda zaczęłam nagrywać dosyć późno, bo musiałam skonfigurować część nowego sprzętu, który doszedł mi dzisiaj. Także no, nagrywam już grubo po godzinie 18, właściwie jest 19:20, ale zabiorę się za montaż i wrócę do Was prawdopodobnie jak skończę, czyli około godziny 1 w nocy i zobaczymy, jak to się utrzymało. W międzyczasie na pewno będę jeszcze coś jeść, bo nie jadłam jeszcze nawet porządnego obiadu. I słuchajcie, przejdźmy jeszcze do tego rozświetlacza, który ostatecznie bałam się, że nie będę w stanie go wpasować w makijaż i w tę paletkę, którą mam. Ale może całe szczęście będę aplikować go na samym końcu, bo okazuje się, że kolorystycznie jest to całkiem zgrane. Także mamy tutaj do czynienia z rozświetlaczem Catrice Metaface. Uuu, to jest taka rozświetlająca zupa. Nie wiem, jak to nałożyć, może opuszkiem palca, tak bardzo delikatnie. Uuu, jakie to jest ładne! I przypominam, że nakładam ten rozświetlacz na już przypudrowaną twarz, symbolicznie na nos. Ale ten makijaż, mam wrażenie, nabiera zupełnie innego charakteru. Dajcie mi znać, co myślicie o tym rozświetlaczu, ale dla mnie on naprawdę zrobił robotę. Troszeczkę żałuję, że aplikowałam go na przypudrowaną twarz, ale jak widać mu to nie przeszkodziło, bo nadal błyszczy i ten blask nie został, wiecie, stłumiony przez puder i też nie powstała na policzkach taka przypudrowana zupa, także to bardzo mi się podoba. Dobra, moi drodzy, makijaż mogę już uznać za skończony i nie ukrywam, jestem pozytywnie zaskoczona przede wszystkim tym, z jaką łatwością byłam w stanie wykonać ten makijaż dzisiaj. Naprawdę, pomimo tego, że testowałam różne kosmetyki, po niektórych spodziewałam się trochę innego przebiegu spraw, gorszego, nie ukrywam, To z każdym z tych produktów z przyjemnością mi się pracowało i żaden nie opóźnił mojej pracy, także wyrobiłam się z nagraniem tego odcinka w godzinkę, a to naprawdę błyskawiczny wynik, tym bardziej, że robiliśmy kolorowy makijaż. Zacznijmy sobie od początku, czyli od tej luksusowej bazy z Catrice, która naprawdę nie wiem, dlaczego jest tak droga i z czego to wynika, czy ona będzie jakoś przedłużała trwałość makijażu. Póki co widzę tylko nawilżanie, jakiegoś wyrównania kolorytu cery nie za bardzo, nic za specjalnie mi nie zneutralizowała, ale bardzo podoba mi się fakt, że jest nawilżająca, także skoro już ją mam, będę z niej korzystać, ale czy polecam Wam inwestować tyle pieniędzy w tę bazę? Nie, absolutnie nie. Jest cała masa ciekawszych baz, które możecie sobie kupić za 1/3 ceny. Przejdźmy dalej, przejdźmy do tego kremu BB. Tutaj zaskoczył mnie efekt mokrej twarzy po zaaplikowaniu. No naprawdę jest to produkt mega rozświetlający, nie tyle perłą, co właśnie takim efektem wodnym na twarzy. Odbija twarz, jakbyśmy spryskali twarz solidnie wodą. Całe szczęście puder z Claresy był w stanie mi ugasić to rozświetlenie do tego stopnia, że teraz czuję się w pełni komfortowo. Mam też 100% komfort na twarzy pod kątem, wiecie, optymalnego nawilżenia. Nie czuję absolutnie żadnego ściągnięcia, ale też nie czuję, żeby ten podkład i w ogóle ten makijaż miał mi jakoś migrować. Jestem dobrze utrwalona. Co do korektora, to może będę nieco kontrowersyjna, ale nadal uważam, że ten jest fajniejszy, czyli ten Long Stay Concealer jest mocniej kryjący, ma bardzo ładny kolor, mnie nie wysusza. No i przede wszystkim to krycie jest mocniejsze, a w tym przypadku krycie powiedziałabym, że jest co najwyżej średnie, chociaż nadal mnie satysfakcjonuje, bo akurat nie mam, wiecie, jakichś wielkich problemów z cerą. Gdyby to było tydzień temu, kiedy miałam na twarzy tego Zenona, no to trudniej byłoby mi go przykryć. Ogólnie bardzo fajny też nawilżający korektor o średnim kryciu, mniej wymagający niż ten, bo na pewno nie zastyga do tego stopnia i nie ściąga skóry, chociaż ten też nie robi, wiecie, jakiegoś dramatu pod oczami, ale też, wiecie, nie korzystam z niego codziennie non-stop, używam go dość często, ale raczej w momentach, kiedy robię mocniejsze makijaże. Przejdźmy dalej do nowości z Wibo, to znaczy nowości dla mnie, dostałam je w paczce od Wibo. Zacznijmy sobie od tej wypiekanej paletki. Jeśli chodzi o bronzer, no to nie sądzę, żeby on mnie jakoś potwornie ocieplił w jakiś taki sposób nie do zaakceptowania. Wręcz przeciwnie, jest to taka fajna, subtelna paletka, brakuje mi w niej może trochę rozświetlacza z prawdziwego zdarzenia, chociaż tym pudrem nie zrobicie sobie krzywdy, jeżeli będziecie nim muskać całą twarz, nawet przy tak jasnej karnacji jak moja. Co do tego różowego odcienia, fajny, chociaż ja raczej nie korzystam zbyt często z rozświetlających różów do policzków, zdecydowanie bardziej podoba mi się ta historia, czyli dokładnie puder Pinktastic.
W bardzo ładnym, chłodnym odcieniu Barbie różu, ale jednocześnie on ma w sobie coś, co sprawia, że nie wygląda tak tandetnie, fajnie odświeża policzek, ale no nie wygląda tanio, nie wygląda na policzku niebiesko-fioletowo. Co prawda dowaliłam sobie później ten rozświetlacz z Catrice na sam koniec, który już daje mi taki efekt, wiecie, fioletowego policzka, no ale taki już jest to rozświetlacz i właśnie przechodząc do rozświetlacza z Catrice, muszę przyznać, że pozytywnie mnie zaskoczył. To jest taki glutek, konsystencja glutka dosyć wodnistego i nie mamy tutaj do czynienia z żadną drobinką, raczej jest to taki gładki, metaliczny efekt. Bardzo ciekawym odkryciem okazała się być dla mnie ta paletka z Ingrid. Jestem w ogóle cała wysmarowana tym błyszczącym cieniem, który jest naprawdę jednym z piękniejszych błysków, z jakim miałam kiedykolwiek do czynienia. Najłatwiejszym prawdopodobnie w historii, jeśli chodzi o pracę z nim na powiece, bo wygląda pięknie i klei się do powieki tak naprawdę w pełni matowej. Co do pozostałych cieni, zarówno jeśli chodzi o maty, jak i o ten jeszcze jeden błysk, z którego skorzystałam, nie miałam problemu z pigmentacją, z nabudowaniem intensywności tego makijażu. Naprawdę zrobiłam ten make-up oczu w kilka chwil. A równie dobrze, gdyby jakość tych cieni okazała się być no choćby trochę słabsza, mogłoby mi to zająć ze 2 razy więcej czasu, żeby nabudowywać te cienie, żeby ewentualnie pojawiające się prześwity sobie dobudowywać, a tutaj nie miałam żadnych prześwitów i tak naprawdę już po pierwszym ruchu pędzla z każdym z odcieni z tej paletki byłam w stanie uzyskać dokładnie to, czego potrzebowałam przy minimalnych ilościach cieni na samym pędzlu, także ja jestem naprawdę zachwycona jakością tej paletki, jest super, jest taka po prostu jak no wręcz wysokopółkowa paletka powinna być. A tutaj mamy do czynienia z marką drogeryjną, także naprawdę ekstra. Co do tego duetu do ust, zacznijmy sobie od tatuażu z Astry. Muszę Wam przyznać, że jest to produkt bardzo ciekawy, trochę kojarzy mi się z tymi wodami barwiącymi do ust. Też tak dosyć szybko odparowuje, chociaż jest troszeczkę minimalnie gęstszy w konsystencji, ale to nie sprawia, że jest jakkolwiek nawilżający, także na tego typu produkty zawsze aplikujemy coś nawilżającego, czy to balsam bezbarwny chociażby, czy to właśnie taki olejek i wtedy usta nie dość, że są trwałe, to jeszcze są porządnie nawilżone, także ten efekt też zgrał się całkiem nieźle z całym makijażem oczu. Może jedynie z tym swetrzyskiem dzisiaj się nie dopasowałam, ale nie można mieć wszystkiego. Także moi drodzy, jest godzina już dosyć późna, jak Wam mówiłam, mamy 19:36, także do zobaczenia po północy na ostatecznym podsumowaniu trwałości. Zobaczymy, co nam z tego makijażu pozostanie po tych kilku godzinach, także do zobaczenia. Dobra, moi drodzy, wracam do Was na ostateczne podsumowanie trwałości. Mamy 6 minut po północy, tak prezentuje się makijaż z jedną małą poprawką w postaci dołożenia makijażu ust, tego tatuażu tintu z Astry w połączeniu z olejkiem. Pokażę Wam oczywiście na przebitkach, ile z tego zostało po zjedzeniu smażonej ryby z frytkami, keczupem i majonezem.
Spodziewałam się, że te usta się wyjedzą, a i tak nie wyjadły się aż tak bardzo, jakbym mogła się tego spodziewać. Wyjadły się głównie wewnątrz ust, także jest to taki typowy tint wżerający się w usta, może nie do końca radzący sobie z tłustymi konsystencjami. Zresztą, jak to zwykle bywa w przypadku nawet najbardziej wodoodpornych kosmetyków, już na olej nie są takie odporne. W każdym razie jest to fajne rozwiązanie, szczególnie wiecie, na randki, kiedy chcecie mieć intensywny kolor ust, chcecie, żeby się błyszczały, ale jednocześnie chcecie, żeby jak najdłużej na tych ustach ten kolor pozostał i się utrzymał. Także ja z pewnością z tego tatuażu tintu z Astry będę korzystać, tym bardziej, że ma ładny kolor, taki soczysty, czerwony i myślę, że jeszcze fajniej mogłaby wyglądać w połączeniu z jakąś bardziej nudziakową konturówką. Wtedy ten efekt będzie trochę łagodniejszy, nie aż tak bardzo jaskrawy, ale jednocześnie wybijający się. Reszta makijażu, jak na tych kilka godzin, co prawda no nie miałam tego make-upu przez cały dzień, zresztą skończyłam nagrywać jakoś po 19:00. Na tyle, na ile byłam w stanie ten make-up przetestować, utrzymał się w sumie w stanie nienaruszonym. Nadal mogłabym kolejnych 5, 6, 7, może nawet 8 godzin w nim pośmigać, gdybym nie szła spać. Także jestem zadowolona, w szczególności z tych cieni. Muszę Wam przyznać, że jest to jedna z takich fajniejszych paletek, na które ostatnio wpadłam. I jeśli chodzi o błyski, są spektakularne, ale też maty niczego sobie. I w tym makijażu czułam się bardzo dobrze. Modelowanie twarzy na miejscu, ten rozświetlacz też ekstra, chociaż troszeczkę zauważyłam, montując ten odcinek, że przyciemnia mi lekko policzki, robi taką delikatną smugę, także to nie pozostało niezauważone, żeby nie było. Także to tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Koniecznie dajcie mi znać, co myślicie o kosmetykach z dzisiejszego testu, czy coś testowaliście, czy skusiliście się na tę horrendalnie drogą bazę z Catrice i jak Wam się sprawdza. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę, ściskam bardzo serdecznie i do zobaczenia już niedługo w kolejnym odcinku. Buziaczki, pa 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 pa!